Halo, halo, dzień dobry ciociu.
Dzień dobry, cześć kochana.
Bardzo mi miło, cieszę się, że w końcu się ciebie doprosiłam do koła plotka. E, ja jestem gotowa.
Tak, udało się nareszcie.
Możemy startować, ale nie wystartujemy, dopóki nie powiesz magicznej formuły.
Y, Dzień dobry kochani, z tej strony ciocia Lifestyle i dziś zagram w koło plotka.
Jakie dostawałaś kary w dzieciństwie?
Kary w dzieciństwie? No najczęściej szlaban, nic nadzwyczajnego, zwykły szlaban.
Ale szlaban na co?
Na spotkania z koleżankami w weekendy. Nie było spotkanek.
A za co te szlaban?
No za co? Za różne rzeczy. Jak coś przeskrobałam. Generalnie ja nie byłam jakimś, e, bardzo problematycznym dzieckiem, raczej byłam grzeczna, więc tych kar nie było jakoś dużo, ale czasami się zdarzyło, że niestety wszystkie koleżanki się spotykały, a ja siedziałam w domu.
Czy wierzysz w zjawiska paranormalne?
E, teoretycznie, generalnie nie wierzę, ale boję się na przykład być sama w domu, więc najczęściej jak jestem sama i zasypiam, to muszę mieć gdzieś włączone światło, e, bo się po prostu boję różnych rzeczy. Ale tak to, to nie, nie widziałam nigdy żadnej, nie, nie, nie mam zwidów, że na, nagle wydaje mi się, że poduszka się rusza, ale generalnie czuję się dużo bezpieczniej, jeżeli mam włączone jakieś malutkie światełko.
Ale widzi... A nie wi...
Wyznam wam, że mój pies Leszek puszcza głośne bąki i udaje, że to nie on. Robi to tak, że ś-, i to przez sen najczęściej. Śpi, śpi, puszcza bąka, odwraca się, tak jakby sprawdzał, czy przypadkiem nie ma za nim kogoś, na kogo mógłby zrzucić winę i później wraca do spania.
Czy weźmiesz ze mną udział w pojedynku na racuchy? Bo ja tam sprawdziłam w tym internecie i chodzą słuchy, że robisz niezłe racuchy.
<laughs> No.
Och, ale zrymowałam.
Podobno tak jest, tak.
Ale ja ci powiem, że masz tutaj godnego przeciwnika, bo e, moje towarzystwo twierdzi, że najlepsze co ja robię, to robię właśnie racuchy, więc może trzeba się na nie no spojedynkować.
O! Serio? No to koniecznie musimy to zrobić. Ja bardzo chętnie. Moje racuchy są super, wszyscy mi piszą, y, moi followersi robią je namiętnie i wysyłają mi zdjęcia i piszą, że są najlepsze i że jak robią, to teraz cała rodzina, albo chłopak, albo mąż, to tylko racuchy chce jeść, y, non-stop. E, mój współlokator również tutaj się zakochał w racuchach, e, i też robi je ciągle, więc generalnie tak, już w racuchach jestem, można powiedzieć, wyspecjalizowana.
No ja też, tylko że ja w przeciwieństwie do ciebie, jak mnie wszyscy znajomi proszą, Nina, daj przepis, to ja nikomu nie dam.
Nie dajesz.
No nie daję, bo dostałam go od babci i to jest po prostu mistrz.
Nie, ja mam dobre, ja mam dobre serce, więc, y, jeżeli ktoś, k-, k-, komuś ma to zrobić dzień i ktoś ma mieć przyjemne popołudnie, wieczór, y, czy poranek, to ja bardzo chętnie się podzielę.
<laughs>
Dobra, Nina, kręć dalej.
Ciociu, czego w kuchni cioci nie może zabraknąć?
Czego nie może zabraknąć? Panierki, czyli panko albo bułki tartej, masła yy, i parmezanu chyba nie może zabraknąć.
Mm, pyszotka to wszystko.
Tak, zdecydowanie. No i cukru, nie ma się co oszukiwać, cukier jest super. Muszę wam wyznać, że nie, nienawidzę mieć bałaganu w domu. Nie chodzi o to, że kurz, bo kurz może sobie leżeć, ale nie znoszę mieć bałaganu. Niepościelone łóżko, właśnie jakieś buty nierówno stojące, to ja tego nie znoszę. I nawet dzisiaj przed nagraniem wstałam rano, ganiałam po całej chacie i układałam wszystko, chociaż wiedziałam, że i tak tego nie będzie widać na nagraniu, to musiałam mieć to wszystko poukładane, żeby mieć taki spokój w głowie, że mogę sobie usiąść i spokojnie wam nagrać koło plotka.
Najfajniejsza część Leszka.
O Jezu, Leszek ma wszystko fajne, ale ja kocham uszy i łapki. W sensie zapach uszu i łapek Leszka. To jest coś, że ja bym mogła non-stop leżeć na nim i wąchać mu uszka i wąchać łapki, bo to jest taki specyficzny, dziwny, charakterystyczny zapach.
Bez czego nie ruszysz z domu?
Bez czego nie ruszę z domu? Chyba bez portfela nie ruszę w domu. Zawsze mam przy sobie portfel. No nigdy nie wiadomo, co będzie potrzebne, czy, czy nie zostanę wylegitymowana, czy nie będę musiała zapłacić za coś, więc portfel mam zawsze przy sobie.
Tak? Najgłupsza propozycja zawodowa, jaką otrzymałaś.
O kurde, najgłupsza propozycja zawodowa. Chyba nie było takich głupich. Kiedyś chyba dostałam propozycję reklamowania kiełbasy, ale to nie jest absolutnie głupie. Jakby czułam się naprawdę wyróżniona tą propozycją. Nie przyjęłam jej, ale tak poza tym to chyba nie, nie, nie było żadnych takich, jakichś takich głupot strasznych. Moja ulubiona zupa owocowa to była z młodymi ziemniakami posypanymi koperkiem. I to było takie, że mm, pyszne. Nie znoszę, jak widzę, jak ktoś sprząta i robi to inaczej niż ja, to mam ochotę wyrwać mu tą szmatę, strzelić w łeb i zrobić to po swojemu. Dlatego najczęściej sprzątam, ale jakby sprzątanie sprawia mi też radość, więc nie jest to kara dla mnie i nie jest mi smutno z tego powodu.
Co ma tajemniczy operator, czego nie mają inni faceci?
No ma kamerę, ma porządny, porządną kamerę, tak.
Czyli porządny sprzęt ma.
Ma porządny sprzęt i, i tak, który... <laughs> Dokładnie. Tak, jest profesjonalistą w, w swoim fachu. Kręćmy dalej może.
Dobra.
Goniłam za panią, która z bankomatu wyciągnęła pieniądze i nie wzięła pięćdziesięciu złotych. I ja stałam w kolejce do bankomatu za nią i zobaczyłam, że ona nie wzięła tych pieniędzy, więc wzięłam te pięć dych i biegłam za nią, krzycząc, że nie wzięła pieniędzy.
Szybkie strzały.
Pizza. Jazz, bo jakby kumpluję się bardziej z jazz. Na golasa. Bajki. Masażyki.
W czym najlepszy jest tajemniczy operator?
<laughs> No ja w czym? No w kamerowaniu.
<laughs>
<laughs> Ale ma też ogromne poczucie humoru i opowiada świetne dowcipy, więc <laughs> to, to też jest duża wartość pana operatora.
A, czyli komik operator, e, się trafił.
<laughs> Dokładnie, o, bo ja już mu wielokrotnie mówiłam, że on powinien pracować w kabarecie, bo świetnie potrafi udawać inne osoby. Może nie tak, że, że głos moduluje, że ma taki sam, ale też, ale zachowanie, sposób mówienia, artykulacja robi to perfekcyjnie.
Okej. A ciocie przedrzeźnia?
O Jezu, non stop. Cały czas. Czasami już się obrażam, bo już niektóre rzeczy nie są śmieszne, ale generalnie tak, przedrzeźnia mnie non stop.
Z czyją e, szafą gwiazdy zamieniłabyś się na zawartość tej szafy?
Polską, polską czy zagraniczną?
A polską, zróbmy polską.
Beaty Kozidrak, no co za pytanie, wiadomo, z panią, z panią Beatą bym się na szafy zamieniła, ona musi mieć takie perełki tam gdzieś nawet na dnie z, z lat ubiegłych, z poprzednich dekad, że tam naprawdę to musi być prawdziwe królestwo szafa pani Beaty. Uwielbiam posprzątać mieszkanie, zmienić pościel na świeżą, wziąć prysznic, położyć się do takiej świeżutkiej pościeli i sobie tak leżeć, czytać książkę albo oglądać serial, jak to tak wszystko pachnie pięknie. To jest takie super przyjemne. Ta pościel jest jeszcze taka sztywna troszeczkę i tak smyra skórę, drapie delikatnie, to jest super. Nie znoszę, jak na przykład jestem w jednym pokoju, są zamknięte drzwi i słyszę albo zza ściany od sąsiada, albo z drugiego pokoju na przykład włączony telewizor i takie, że nie do końca słyszę, co w, w tym, w tej te- telewizji się dzieje, albo radio może być, ale słyszę, że coś tam gra i ja mam taką absolutną ciszę i to mnie tak wyprowadza z równowagi, jak tak dochodzi do mnie ten dźwięk, to jest takie, że mam ochotę pójść do tego sąsiada i, i mu powiedzieć, żeby ściszył trochę telewizor.
E, ciociu, co lubisz wąchać?
Psie uszy, psie łapki lubię wąchać i lubię wąchać, e, sery różne lubię wąchać też, bo pachną pięknie. I kwiatki lubię wąchać. Wczoraj dostałam konwalię i pachną mi tam, więc zaraz jak skończymy, to pójdę sobie niuchnąć. E, no i perfumy lubię wąchać, kosmetyki lubię, szminki, taki zapach takich starych szminek, jaki kiedyś był, to lubię, jak szminki tak właśnie pachną i to też lubię wąchać.
Mhm.
Jak byłam dzieckiem, to kochałam się, no oczywiście w Nicku Carterze z Backstreet Boys, jak wszystkie y, dzieci, małe dziewczynki.
Ciociu, tyś z jajami za pan brat. O twoich jajo chlebkach głośno na całym świecie. Teraz spróbujesz popić, pobić rekord w ubijaniu piany z jaj. Masz na to dwie minuty. Ubijasz nogą albo ustami. Trzy, dwa, jeden, start! Dwie minuty.
Jezu, akurat miałam, akurat miałam dzisiaj bezę zrobić, więc miałam białeczko w lodówce. Matko kochana.
Ciociu, ale ja też chciałam powiedzieć, że to dobry trening jest na, na udka i na łydki chyba.
No wiem, ale ja już dzisiaj zrobiłam nawet trening, powiem wam. A!
Naprawdę?
Tak, dzisiaj rano zrobiłam sobie poranną jogę. Matko, to ucieka.
Nie, nie pomagamy łapkami.
Czekajcie, jakoś może... Ale ja chcę sobie to tylko złapać, bo to mi ucieka. Nie, kochani, nic z tego nie będzie.
No poczekaj, no jeszcze, jeszcze została ci minuta, może się tam uklepią, no.
Aaa!
Może ustami spróbuj.
Nie, no chyba, chyba oddam yy, po prostu walkowerem. Nie, nie da się.
Czyli nie do zrobienia.
Nie do zrobienia.
Jasny gwint.
Szkoda, szkoda białka po prostu.
Ciocia, no żeś przerżnęła naszą misję, no.
No wiem, ale patrzcie.
No ale rękami, no to wiesz, to, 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 to ino każdy zrobi.
O. Za mało, za mało białka jest.
Albo soli nie dosypałaś.
Podobno sól nic nie daje, tak słyszałam, że to jest, że to jest mit.
No nie wiem, ja to zawsze tak dosypuję i działa.
Ja wiem, ja tak samo dolewałam oliwy do, do makaronu i też moi followersi pisali, że to w ogóle jest nieprawda i że nie dolewa się makaronu, do makaronu oliwy, bo sos się nie przykleja do makaronu.
Boże, ja zawsze dolewam oleju do makaronu.
Ja też właśnie dawałam, teraz już nie daję. Także nie, nie dolewajcie oliwy.
Bo się nie przykleja, to prawda. I ja jeszcze mam tak, że jak zimną wodą potem przelewam makaron, to i tak jeszcze zawsze go skrapiam, żeby się nie...
Tak. Nie można w ogóle przelewać wodą makaronu.
A. No to się czegoś nauczyłam dzisiaj, no.
Tak.
No dobrze, ciociu.
Także zero oliwy do makaronu i zero soli do białek.
Ciocia przerżnęła, ale przed tobą kolejna misja.
Tak.
Pamiętaj o tym, że będzie bitwa na racuchy, jakoś się dogadamy.
Tak jest.
E, tak, e, a teraz...
Racuchy też trzeba ubijać. Będziemy ubijać stopami ciasto mieszać.
O, Czy rodzice zabrali ci kasę z komunii?
Tak! Właśnie nie wiem, co się stało z moimi pieniędzmi z komunii. Nie dostałam, w ogóle na komunię nie dostałam roweru, nie dostałam zegarka, e, czyli takich klasyków komunijnych, to ja nie miałam. Dostałam, pamiętam, że złote łańcuchy, które, w których nie chodzę, bo oczywiście komunia była dawno temu, więc moda była trochę inna, chociaż musiałabym przegrzebać i zobaczyć.
Ale co ty, złoty łańcuch to teraz jest, wiesz.
No ale właśnie nie, to nie taki, to były jakieś pierścionki, no na przykład pierścionek z bursztynem dostałam, no to tak,
A. Mhm, mhm, mhm.
no właśnie. Ale dostałam Walkmana i to była najlepsza, najlepszy prezent od wujka Krzysia. Walkmana marki Sanyo, z którym później już po, na, na imprezie pokomunijnej chodziłam non-stop z nimi, słuchałam. Yy, chyba New Kids on the Block.
Alright.
Kasety, tak. Yy, nie wyobrażam sobie życia bez seksu w wielkim mieście. Leć.
Którego internetowego trendu nie pojmujesz?
TikToka. Jest to dla mnie niezrozumiałe i mówię to za każdym razem, że gdybym była Billem Gatesem albo jakąś inną osobą, która ma dużo pieniędzy, to kupiłabym, e, tą aplikację i po prostu podpaliła serwery, żeby już nikt nie musiał nagrywać tych strasznych, nieśmiesznych rzeczy, e, bo jest to naprawdę, no ja żenuje mnie oglądanie tego.
Czy Maffashion jest w ciąży?
Bardzo dziękuję za uwagę, było mi bardzo miło, e, gościć Was, e, na mojej kanapie i było mi też miło odpowiadać na, na te pytania, które wcale nie były takie łatwe. No niestety nie udało mi się ubić białek, ale takie jest życie, nie wszystko wychodzi. Dziękuję bardzo, moi drodzy, za uwagę, a więcej zobaczycie w kole Plotka Ekstra. Link macie w opisie. Dzięki!
Dzięki, cześć ciociu.
Pa, do zobaczenia.